Militarka?
Are you friendly?
Yeah, I'm friendly. I just spawned, okay? Thanks. <laughs> Ja pierdolę.
Driving is so good.
Yeah. <laughs> No nie, on troluje. Ach, hejka widowcy, witam was bardzo serdecznie po raz któryś set w tej pięknej, kwadratowej grze, przy tym pięknym zachodzie słońca. Albo wschodzie? To wschód czy zachód? Zachód. Elo. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że gramy sobie na Pei, na wanilce Sanctum, którą możecie kojarzyć z Waszyngtona, na którym niedawno grałem na filmach. Jestem tutaj głównie po to dzisiaj, żeby zrobić pewien challenge, tak to nazwijmy. Nie wiem, jak zwał, tak zwał. Ale czytając komentarze, ktoś zaproponował mi jakiś film z Niemiec polegający na tym, że mam szczurować w Berlinie. To kiedyś też był film, gdzie było tego bardzo dużo. I tak naszła mnie myśl, hej, gdyby zrobić coś takiego, że gram na Niemczech i siedzę tylko w Berlinie przez cały dzień i nie mogę z niego wyjść. I jakby ile dam radę ogarnąć, będąc tylko na jednej lokacji. A potem naszła mnie myśl, że Berlin będzie w miarę spoko, bo tam i ogarnę gany, jedzenie, medy, wszystko, bo to duże miasto jest tam dosłownie, dosłownie wszystko. A ja tak sobie pomyślałem, a jakby zrobić to tak klasycznie? I mówiąc klasycznie, mam na myśli w tym wypadku po prostu militarkę na Pei, bo to może być ciekawsze niż Germany i Berlin. Zobaczymy. Dobra, pozwolę sobie włączyć Mythicala, żeby się aż tak bardzo nie świecić jak psu jajca. No i co, liczyłeś, że jakiś lucik ze mnie dostaniesz? Ja pierdolę, i płynąć tam. Zasady tego pseudo-challenge'u mają być proste. Spędzam cały dzień na tej militarce i z niej totalnie nie wychodzę. Jedyna możliwość, w której jakby mogę być poza militarką, to gdy ktoś mnie zabije i stracę beda, którego też muszę sobie postawić na militarce. Także tak poza tym nie mogę wyjść totalnie. Nawet jeżeli kogoś zabiję poza militarką, nie mogę iść go zlutować. Jeżeli chodzi o militarkę, o zasięg, to dookoła militarki jest ten taki szary, nie wiem jak to nazwać, czy to jest asfalt, czy to jest chodnik, czy cokolwiek. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. To mogę po tym chodzić, ale jakiekolwiek wyjście na trawę już dalej, to już nul, nie ma najmniejszej opcji. I to tyle. Dobra, poszedłem tylko do kibla, zawkowałem na plaży tutaj przy latarni i nawet tutaj mnie ktoś zabił. Przez ten czas jak mnie nie było. Dobra, ale chociaż trochę bliższy raz do militarki dostałem, więc nie będę jakoś narzekać. Do dzisiejszego gameplayu to nawet sobie adekwatny nickname ustawiłem, żeby każdy wiedział, o co w tym challenge'u chodzi. O, może być ciężko. Nie wiem, czy słyszeliście te strzały. Okej, więc co jest moim celem? Moim celem na pewno jest to, żeby jak najszybciej zrobić sobie beda. O, po tym czymś mogę chodzić. Po tym czymś mogę sobie chodzić, ale wyjście na trawę już niestety jest zabronione. Teraz widzę, że jest w miarę dobry moment, kiedy nikogo tutaj nie ma, więc może jakimś cudem chociaż zdążę beda zrobić. O!
Jest koska. Ogólnie to się trochę cykam, bo ja wiem, że to już jacyś mapelkarze biegają i tak dalej. O, musimy zbierać wszystko, co jest tylko na klofa. Tam jest lucik. Nie wiem, czy to widzicie? O kurde, nawet gun jest. Dobra, jest skraftowany bedzik, więc będzie można zaraz postawić beda i hacza gdzieś na którymś z wież i to już jest połowa sukcesu. Ktoś jest na milce. XD, XD, XD. Ale chłop se świeci latarką po prostu, więc raczej jakiś nobek. Czy ten Avenger ma maga? Ma. Dobra, zanim mu cokolwiek zrobię, to idę sobie jednak tego towerka zająć. Aha, nie da się tu wbić. Dobra, pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda sytuacja. Ja wam powiem, jak wygląda sytuacja. Dostaję kampę z górki od jakiegoś typa z iglem. Totalnie nie mam pojęcia, gdzie on jest. Na 90% zaraz po prostu zginę. No nie widzę typa, totalnie. Gdzieś tam w prawym górnym rogu. Dobra, widzę. Skaczę po bazie. Szkoda mi by było luciku. Może nie mam jakichś cudów. Dobra, on się czołga na tej bazie. Co za debil. A to jakiś bambik pode mną. O, dobra. Połowa sukcesu. Ja po prostu boję się, że tamten typ... Tak, on tam z bazy dalej kampi. On mnie obchodzi od drugiej strony, bo chcą mnie wybombić z tego dachu. No przecież widzę, co on robi. Będzie szedł na górki stratfordowe, żeby mnie wyjebać. No już teraz to będzie robić. Pal gumę. Najgorsze tylko jest to, że tutaj gówno widać. Jeżeli to się jakimś cudem uda, to typ jest po prostu największym debilem na świecie. No jednak się nie udało. Znaczy powiem tak, najbardziej to się obawiam tego, że mi wybombią łóżko, bo jak mi wybombią łóżko, to trochę lipa, bo muszę całą mapę wracać do tego beda, a mi się tak średnio by chciało. Więc oby nie sprawdzimy to za chwilkę zresztą. No nie wierzę, ty, no nie wierzę. Dobra, I need jakakolwiek koska, ja już tutaj tak nic nie zrobię totalnie na tych typów. Dopóki oni sobie stąd nie pójdą, to mogę co najwyżej oblodzić. Dobra, tego beda na dachu mi tam szybko wybombią. O cholercia, tu mam pełno lutu. Proszę, niech ten... Tu jest zahaczowane wejście, no nie. No nie. Dobra, ale teraz podnosząc ten lut z tego typa, staliśmy się posiadaczami kompry. 40 na 40 ammo. To akurat jest totalny sztos. <gasps> A, ile ammo. Chcę sprawdzić jeszcze tylko, czy ten tower tutaj też jest zamknięty. Dobra, wszystkie towery są zahaczowane. To jest jakiś żart. Czy tutaj się zrespił hełm? Idealnie, zrespił się hełm. Mam taki plan, że wstawimy sobie dwa razy metal dory. Z jednej i z drugiej strony. Dobra, chłopy się już spróbują o to, że blokuję sobie te tensy na milce. Będę je blokować specjalnie dla nich. <laughs> Mam typa na plecach. On chyba wie, że ja tu jestem. Do craftingu 2 to mi daleko jeszcze. Wraca się z powrotem. <laughs> Wczołgał się. <laughs> Nie mogę. Gruby go nie zagrował?
Uuu, mamy pierwszego killa, widzowie. O kurwa. <laughs> Mamy też pierwszy przypał, widzowie. Teraz to już mam totalnie przejebane ogółem. Ja pierdolę, jeszcze nie mogę wskoczyć. Mamy lekutkie problemy. Wbiegł sobie też tutaj typeczek na milkę. Ja sobie zrobię splinty. Na spokojnie. Jak to shity zrobiłem? O, ten gość ubrał stafik. Jest w namiocie obok. A to perfekcyjnie. Mam ochotę go zraszować, ale obawiam się tego, że jak skoczę na dół, się połamie. Pamiętajcie, żeby się w życiu nie przejmować. O kurw. Chodźcie zombiaczki, agrujemy zombiaczki, zrobimy sobie zaraz lokery na górze. Stawiamy lokery na górze, a przynajmniej spróbuję to zrobić. Bo na górze jest większa szansa, że nikt ich nie wyjebie. Loker. Ja pierdolę, zapomniałem. Dobra, podejmę się. Dobra, udało się. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, żeby dostać expa. A dostałem... Potrzebuję zabić dosłownie jednego zombiaka. Boże. Boże, ile tu itemów fajnych. Jest gdzieś zombiak, jest gdzieś. Fantastycznie, będzie crafting trójeczka. Dobra. I craftujemy crafting 3. Craft locker. Jest. Zajebiście. Lokerek zrobiony. Możemy odłożyć jakieś rzeczy do niego. Będzie fantastycznie, myślę. Typ czołga się za górką, ale to chyba ten Polak, którego tu wcześniej wybombiłem. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Nothing much. Can I come in there? I just need a knife.
Okej, no problem, man.
Like, could I just, like, get a knife?
Yeah. Dobra, damy mu wejść do środka.
Thank you.
Mam nadzieję, że mnie nie oskamuje i że nie jest jakąś pizdą.
Just try to find one and leave wherever you want to be, alright? There's, like, no knives here, <laughs> man.
Jeżeli pytacie, co teraz robię, to robię drugi locker, ponieważ dla pewności chcę już mieć... Dobra, robimy sobie też door frame'a, bo zrobię sobie gdzieś tutaj potem wejście do tej baski. Nie będzie zbyt duża, będzie bardzo mała. No, I have only one.
Oh, dang it. Alright. You have, like, a gun I could go roam with then? Maybe, like a really crappy pistol?
No, any gun. I have only one Empire.
Oh, alright.
Nie dam mu guna, bo mnie zeszczyluje.
I'm just gonna roam a little bit of this military, try to get a knife, and I'll leave.
Okej.
Okay.
Widzicie, sojuszników też można mieć. Na militarce tak wygląda życie. Co ja zrobiłem z kobrą? Och, dobra, ją schowałem. A nie, w sumie nie jest mi potrzebne. Jak mam dwa magii do tej broni, to
He's right here. But you see, he's over. Yeah, you see him right there. He's behind the tent.
ktoś się na mnie szczuruje za tentem.
I'll distract.
Ja się szczuruję na niego. O tu! O tu hopie! O ty! Dwóch ze staffem.
He's right there, bro.
Wait, wait, wait. One more, one more. I to pompiarz.
Not masno, not masno.
There's another guy coming down.
Fucking zombie! Muszę zajebać jakąś obiegówkę. Dobra, ten typ też robi obiegówkę na mnie. Nie wiem, to co my robimy jest tak kurwa zabawne. No nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie wierzę w to! Kurwa! O! Co tu się dzieje? Cóż za sportowe emocje na tej militarce. Muszę się go pozbyć, tego typa jakoś. <laughs> Mam tylko jednego gana i to kobrę, kurwa. On teraz lutuje wszystko, nie wiem. Jest szansa, że się po prostu skampię na niego jakoś. Ja pierdolę, że mi tam ammo zabrakło, to jest niemożliwe, niemożliwe. Jaka jest szansa, że ten typ przyjdzie lutować swojego drugiego ziomka i się tu wyjebie? Pa, biega tu, biega tu, będzie lutować swojego friendsa? Proszę, lutuj tutaj. Nie kamp się tam w namiocie, proszę cię. Jest, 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 biega outside, biega outside. Elo? Siemaneczko. Ja jestem Free Stuff Enjoyer. Witam bardzo serdecznie w mojej kuchni. Ale jednocześnie jestem mega poddenerwowany zaistniałą sytuacją. I po prostu tym, że straciłem dużo itemów. Ale spokojnie, jakoś sobie poradzimy, co nie? Jednego chainsawa możemy przerobić, jakieś Avengery przerabiam. Dobra, teraz jak już wyciągnęliśmy tą akcję, to mogę odłożyć trochę lutu do lockerów przede wszystkim. A może faktycznie pobiegam sobie z pompeczką, skoro już dostałem taki dar od losu, że tak powiem. <laughs> Dar z nieba. Kurwa, jak to ułożyć? A, dobra, czekajcie, bo to są niezłe <laughs> puzzle. Dobra. Coś do mnie zmierza. A kysz.
Idź! Czekaj, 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 stój, nie bij, nie bij, nie bij, czekaj, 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 czekaj.
Co?
Możemy soja mieć, stary, mam bazę.
Ja też mam bazę.
Soja, serio, serio.
No.
Rozjebmy grubego i dogadamy się.
Dobra. Wow.
Nie, nie będę, czekaj, czekaj. Widzisz tamtych frajerów?
Ok. No.
Widzisz? Rozjebali mi. Ta baza po prawej jest moja, tamta kurwa.
Okej, okej.
Rozjebana i mam drugą całkiem okej. Mieć sojusz i tamtych, co strzelają kurwa na oście teraz, napierdalają, rozjebać, czaisz?
No. Chciałbym, ale ja dzisiaj z militarki nie wychodzę, wiesz?
Czaisz? A co ty, odcinek nagrywasz?
No.
No to siema.
<laughs> Siema. Także jak tu przyjdą, to pomogę, ale tak to pizdy stąd nie ruszam.
No Dobra, ale nie bij mnie, ja mam kurwa kapelusik fajny.
No dobra. Dobra, niech ci będzie. <laughs> Dobra, dogadaliśmy się. Chłopaki wróciły. We dwóch, to mi się podoba. Mam nadzieję, że wpadną na jakąś imprezkę na militarce do mnie. Oni APC-ką jeżdżą. O, stary. <laughs> Teraz się dopiero zacznie wesoło, nie wiem, zaraz pewnie przyjdą mnie kurwa zrajdować albo coś. Obawiam się, że zaraz mogę otrzymać jakiś taktyczny przelocik. No i dotrzymałem właśnie taktyczny przelocik. Ogólnie to zapytacie się, Retu, dlaczego tak chujowo wyszło? Po pierwsze, oni mają skille i mogli na luzie przeskoczyć plejty, co wiedziałem, ale nie zdążyłem się na to przygotować. Po drugie, oni mają fajne guny i szybko mnie mogą wybombić. Po trzecie, było ich dwóch. Po czwarte, zrobili to szybciej niż myślałem. Naprawdę myślałem, że oni dopiero będą wchodzić i jak już odłożyłem wszystko do lokera i wyciągnąłem pompę, to chciałem dopiero się ustawić, bo myślałem, że będą wbijać do góry, a jeden już stał pod plejtami. Jestem ciekawy, czy wrócą się z cekami, żeby bombić mi te lokery, bo jeżeli tak zrobią, to będzie bardzo śmiesznie. Nie wiem, jak ja tych gardzę tymi typami, no on się gdzieś tam kampi zaraz za milką. A nie, on już na bazie skacze, no nie wiem, jakie to są... <clears throat> Wracam na baskę. O Jezus, tu pompa dalej leży! Jo, pierdolę, ja już myślałem, że tutaj ktoś z pompą leży na mnie wcelowany, ty. Ale to ciekawe akurat, że pompy nie wzięli. Nie wiem, oni biegają, napierdalają do wszystkiego, co się rusza, z tego mapla, full serii, chłop wali. Widzi tylko, jak jakiś babik bez itów biegnie i tak napierdala i się pewnie Micha cieszy, że o, podbiłem sobie trochę repa. No nie, on to naprawdę zrobił, kurwa, postawił jebane radio. Dobra, już wiem, gdzie on jest. Kurwa, on ma mapla, ty. Co? Co? Naprawdę taki one shot z pompy to jest za mało, żeby wybombić Nakeda z takiej odległości? Ja pierdolę. Jeszcze dałem respawn zamiast z tego. No jebana pompa. Dlaczego to nie zabija? <laughs> On mi pewnie beda zniszczy tam. Kurwa, nie, proszę, nie niszcz beda. Ty, no nie uwierzysz. Ale oni go tu wybombili z maplem u góry. Uuu. Mam mapelka, mam mapelka, mam mapelka. Boję się teraz, że któryś z nich mnie tutaj zaraz zraszuje. Dead jeden. A to nie był full staff, wytyfy.
Ja myślałem, że to full staff jakiś będzie. No nic, nieważne. Zginęło się komuś, ale to już niezbyt moja sprawa. Dobrze, że mam te plejty, to mogę od tej strony się chować. Ale jestem przekonany, że zaraz dostanę bombę z jakiejś innej strony. Ale mi triggeruje ta muzyka! I tak oto wygląda kolejny wspaniały dzień na militarce.
Weź mi z nim pomóż znowu. Daj mi go nakieruj.
Nie mogę, bo te typy kampią na górce.
Potrzebuję.
Te typy kampią na górce. <laughs> Ale dostał pestkę i się złożył. <laughs> Ale się <laughs> złożył. Dobra. Nie mam... Mam 7x scope'a, ale to trochę za mało, żeby strzelać z mapla. Dogadamy się?
Teraz to łażę. Nie.
Dogadajmy się.
No dobra, poddaję się.
Ja pierdolę, no nie wiem. Oby cię ten chłop z górki wybombił. No i bardzo dobrze, kurwa, bardzo dobrze. <laughs> Piękne, piękne. Fantastyczne. Dobra, respimy się. I myk. Wracamy do moich itemków. Dobra, na razie ktoś tu szczuruje. I się biega znowu pode mną. No kurwa mać, znowu ten typ raszuje. Mam dość powoli. Dobrze, że schowałem mapla do środka. Bardzo dobrze, że to zrobiłem. Boże. Wiedziałem. Mam dość powoli tego, że nie mogę odpowiednio tych typów wybombić. Serio. Nie wiem, ja się w ogóle czuję jak takie gówno, że ginę od takich typów, ale wiecie jak to jest, widowcy. Raz na wozie, raz pod wozem. Nie chciał się z nimi, nie mam z nimi normalnej okazji PvP mieć, tylko mam zawsze ciągle PvP z nimi, jak albo mnie kurwa kampią z górki, albo jak mnie już dojeżdżają pod plejtami, a pod plejtami ciężko jest, nie wiem. Ja jestem jakiś... Za dużo grałem w Rusta ostatnio, przysięgam, ja gram... Przez ostatnie 2 tygodnie grałem tylko w Rusta, nie dotknąłem w ogóle Unta. Najgorsze jest to, że jeszcze jest dwóch ich i oni się strasznie kampią. Strasznie się kampią. Yo, hello!
Are you friendly?
Militarka? Yeah, I'm friendly. I just spawned, okay? Thanks. <laughs> Ja pierdolę.
Driving is so good.
Yeah. <laughs> No nie, on troluje.
So low on fuel.
On musi trollować. To ma takie lagi? Na ten moment grają tutaj bardzo zabawnie ludzie, naprawdę. Szykole, siema. Elo mordo, siema Polaczki. Zawsze, nie wiem. <laughs> Myślałem, że może chłop sobie kolegę zawołał czy coś, ale jednak <laughs> tak po prostu napisał. Kocham Polaków. Kocham nasz naród i nasze community w grach.
Yo, what's poppin', man?
Hello.
Hello? What's up?
Your military base sniper man?
Yeah, I know they. Jest bardzo weird, bo wróciłem sobie tutaj na swoje miejsce. Oszaleję, kurwa, od tego radia, przysięgam. Dobra, w każdym razie wróciłem sobie tu na miejsce. <laughs> Siema, spoko.
Co tam? Siem.
Ej. Nie no proszę, ofnij to radio, bo mi łeb rozpierdoli.
<laughs> To patrz to.
Ej, kolegę mi zabiłeś.
No bo po chuj to robi. Dobra, obunkrowujemy trochę to gówno. Bo nie jest to zbyt dobrze zrobione. Dobra, powoli moja twierdza się powiększa. O nie. O nie. Dobra, jest jedna rzecz, której nie pamiętam. Czy na tym serwerze jest opad? A bo to jest ich baska, oni kampią na swojej bazie. Na swojej własnej bazie. Powiedzcie mi, czy to się uznaje za normalne zachowanie? Ale wymianka. Czyżby to jednak nie było opadu?
Te sąsiady zajebane, kurwa, oni strzelają.
Dobra, nie mam pojęcia, kurwa, czy to jest opad. Przypadłem ze stafem, aby mi tego chłop nie lutował w jakiś magiczny sposób, bo się zdenerwuję. Myślę, że to idealna okazja, żeby troszkę podekspić, skoro już i tak tyle zombiaków siedzi pod moim namiotem. Poważnie? Dobra, może to faktycznie czas, żeby przetestować tego mapla w boju. No nie, no nie wytrzymię, nie wytrzymię. No nie, mam, gdybym tylko kurwa miał te skille jebane, no. To tak mi rzuca tą bronią. Ktoś idzie. Nie wiem kto to.
Bro, it's me. It's me. It's me. It's me. Remember me?
O, okej.
I was the guy that wanted the knife. I'm not the one that's shooting though. I'm not the one that's shooting.
Okej, care, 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 man. Hide. Ten tam dalej z rufów, jeden z drugim napierdala. No nie, nie da się z nich postrzelać, bo to strata ammo. Jakiekolwiek strzelanie się poza milką, w sensie w typów poza milką, to jest dla mnie strata ammo. Fantastyczne jest to, jak ta baza jest bezpieczna. Byłem sobie w kuchni, po pićko, coś do jedzenia, żeby się tutaj dobrze kampiło. Totalnie nic się nie dzieje, nie zginąłem. Przez to by mnie można było zabić. Tu jakoś nie ma climb'a, więc można w sumie wszystko zrobić. No ale se żyje, jest fajnie.
Dobra, imagine, że ze skałek typ z kampi z jakimś sportshotem czy czymś tam, znaczy nie sportshotem, tylko z half-houndem. Ja nie mogę ich tam wybombić. To by było teraz takie proste, ale nie mogę, bo nie zbiorę tego lootu. Nie chcę was dalej zanudzać, więc powiem, o co chodziło. Ci goście z tej kamperki się wylogowali, a na serwerze została jedynie grupka Polaków, która cały czas kręciła się po militarce. Dogadaliśmy się między sobą w taki sposób, że będziemy się po prostu strzelali. Tak dla zabawy, że nie ma żadnego soja, no bo po militarce biegali tak naprawdę tylko oni i ja. A ja też przyszedłem tam jednak, żeby mieć z kimś PvP, a nie tylko z każdym rozmawiać. Jeden się na górze kampi. No to chuj, po itemach, co? Będzie wskakiwać inside? Będzie. Nie niszcz beda, proszę. Bez kampienia na beda, ok? No kurwa! Dobra, sprawa wygląda tak, że bez kampienia na beda, bo to bez sensu przecież, jak jestem solo. Powodzenia.
Czekajcie, no ja się chcę jeszcze przywitać. Się nie przywitałem.
Nie, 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 zatrzymajmy się jeszcze raz, na chwilę, okej? Powiedzcie mi, czy naprawdę taki jeden strzał z pompy, z takiej odległości, czy to już nie powinien być kill? No kurwa! <laughs>
Proszę.
No ja nie jestem pewien, no proszę cię gościu, no jest was kilku, chłopaki.
Nie, co ty?
Dobra, to się robi trochę boring, bo jak mam się strzelać z pięcioma Polakami, którzy będą mi kampić na beda, no to trochę nudy. Nie taki był cel tego filmu. Może to wrócę później po prostu. Początek był spoko, ale kiedy już przyszły Polaki, które mnie rozpoznają, to w sensie nie mam nic do ziomków, ale to jakby cały ten film, wszystko co tutaj robię, po prostu traci sens, bo no co ja mogę powiedzieć. I zniszczył beda! Dobra, quicik. Dobra, quituję, miło było pograć z chłopami, ale nie chce mi się bawić w coś takiego, kiedy ja po prostu nie będę mógł totalnie nic zrobić, bo ktoś mi będzie kampić na beda w pięciu. Bo ustawiałbym się z tymi chłopami i byśmy mogli się serio postrzelać, no ale jak to ma to wyglądać w ten sposób, to mi się nie chce. Nie chce mi się biec kolejny raz przez pół mapy. Było fajnie do pewnego czasu i właśnie widzicie, to jest ten problem delikatnej rozpoznawalności, że to się zawsze kończy w takim momencie. Ja próbuję być miły dla jednego chłopa i się z nim dogadać, z tym pierwszym ziomkiem, a oni się potem nagle teamują w pięciu, bo oni chyba nie są normalnie teamem, nie wiem w sumie, gadają na voice czacie kurwa w grze, więc chyba nie są jednym teamem. No i dzieje się coś takiego, co się dzieje i to jest takie trochę średnie dla mnie, no bo gdyby oni wszyscy grali osobno i byśmy się nie sojowali, to wyglądałoby to całkiem inaczej. Tamte kampery też lognęły, więc trochę w ogóle cel zniknął. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki wielkie za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnych filmach, w których pewnie będę robić jakąś kolejną pajacerkę jaką. Nie mam pojęcia jaką, ale to jeszcze zobaczymy. Siema.